Zapraszam na film. Będę pokazywać, jak zrobić takie pyszne ciasto. Sernik bez pieczenia. O smaku kajmakowym. Ja mam kajmak o smaku adwokata, ale możecie użyć jaki tylko chcecie. Także ciasto jest przede wszystkim bardzo, ale to bardzo pyszne. I co jeszcze? Bardzo łatwe. Wszystkim się uda, a jeżeli przyszykujecie sobie wcześniej składniki, to zrobicie takie ciasto, myślę, że w 30 minut. Oczywiście nie wliczając czasu, który musi spędzić w lodówce, by zastygło. Także zapraszam na obejrzenie filmu. Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będę robić sernik. Sernik na zimno. Bardzo prosty sernik, naprawdę w przyrządzeniu. Także jeżeli macie ochotę ze mną zrobić ten sernik, to Was zapraszam. Już Wam mówię, co będzie nam potrzebny. Będzie to sernik tak zwany kajmakowy, krówkowy. Różnie te masy się nazywają. Ja mam właśnie takiej masy 400 gramów i wiem, że takie masy teraz, te kajmakowe, krówkowe, mają naprawdę różne smaki. Ja mam akurat o smaku adwokata, ale jest i czekoladowe, orzechowe. Także jaką weźmiecie taką masę kajmakową, krówkową, to wszystko zależy od Was i wtedy będzie po prostu taki smak Waszego sernika. Także 400 gramów masy właśnie takiej kajmakowo-krówkowej. Do tego mam tutaj pół kilograma sera z wiaderka. Te panie, które robią pierwszy raz, to radziłabym taki ser z wiaderka, ja mam z Wielunia, pół kilograma, wyciągnąć wcześniej, żeby on miał temperaturę pokojową. Dlaczego? Dlatego, że jak będziemy dawać żelatynę, a będziecie miały zimny ser, zimny mascarpone, zimną śmietankę, to ta żelatyna Wam bardzo szybko zacznie tężeć w masie i albo porobią Wam się grudki, albo po prostu nie zdążycie wymieszać i wylać do foremki. Także najlepiej po prostu wziąć to temperatura pokojowa. Do tego 250 gramów mascarpone. Ja mam mascarpone o smaku waniliowym, też możecie, także to już jest słodkie. Do tego mam 4 takie dość spore łyżeczki, o takie Żelatyny takiej zwykłej, spożywczej, z około 130 ml śmietanki 30, nie musi być ona z lodówki, może być taka właśnie temperatura pokojowa. Do tego około 50 gram masła wyciągniętego wcześniej z lodówki, 11-12 herbatników. Jeżeli dacie troszkę więcej, po prostu spód będzie grubszy i zaraz Wam pokażę, jak to robimy. Mam kilka krówek do przystrojenia. Krówki to próbowałam, to są takie kruche i one bardzo fajnie będą nam pasować do przystrojenia. Ja je schowam do lodówki, żeby one były zimne, dlatego że wtedy lepiej mi się po prostu pokruszą nożem. Do tego ja jeszcze dam do przystrojenia, mam tu 50 gramów gorzkiej czekolady, ale możecie dodać jaką chcecie czekoladę. I do tej czekolady po prostu będę ją rozpuszczać w mikrofali. Doleję troszkę, tak nie wiem, ze 3-4 łyżki śmietanki 30, żeby ona, po prostu ja w międzyczasie wlewam, bo to wszystko zależy i jaką weźmiecie czekoladę. Teraz już nawet te gorzkie czekolady ma 70% kakała, 80, 90, wiadomo, że im więcej kakała, tym więcej będziecie potrzebować tu śmietanki, więc ja wolę sobie dolewać na chwilę do mikrofali, na około 10 sekund wyciągam, zamieszam i po prostu aż cała czekolada się rozpuści. Jeżeli uznam, że jest jeszcze za gęsta, że nie dam rady sobie na przykład wylać na nasz torcik taki serowy tej czekolady, to po prostu dolewam więcej troszkę. Jeżeli wyjdzie Wam za rzadkie, dodacie dwie kostki czekolady i Wam się po prostu zagęści. Także to wszystko zależy właśnie, jaką czekoladę będziecie mieli. Także to, to, to i to wszystko. Tak. I zaczynamy. Pierw trzeba pokruszyć nasze ciasteczka. Wrzucam nasze ciastka pokruszone. O. Do żelatyny, słuchajcie, tak, żeby tylko troszeczkę 2-3 mm było nad żelatyną, nalewam zimną wodę, żeby po prostu ona napęczniała. O. Tak. I odstawię na razie na bok.
Do pokruszonych herbatników dodam troszkę masła. O, mówię około 50 gramów. Tak. I będę próbowała zrobić taki, słuchajcie, taki mokry piasek. Piasek taki mokry już zrobiony. O. Tak. Zaraz Wam pokażę konsystencję. O, coś takiego, żeby miało. I tutaj mam, ja mam tortownicę 18 cm przekroju. Jest bardzo wysoka, około 10 cm, ale ja jeszcze mam taki rant cukierniczy, dlatego że wtedy będzie po prostu mi łatwiej wyciągnąć ten taki nasz mini torcik, ale jeżeli nie macie takiego rantu cukierniczego, po prostu wysmarujcie troszkę masłem w środku tortownicę i przytnijcie papier do pieczenia, on się wtedy ładnie przyklei i też tak może być, będzie ładnie schodził. O, tak. I szklanką teraz o płaskim dnie będziemy ubijać. O. Można, mówię, ja nie chcę takiego mieć grubego tego spodu ciasteczkowego, dlatego ja mam tylko troszkę ciasteczek. O. I robimy tak. Spód wyłożony i wkładam go do lodówki. Jak się schłodzi, będzie bardziej stabilny. I teraz będziemy zajmować się masą. Tutaj mi już napęczniała żelatyna. Dolewam do około 100, 120, o zaraz Wam pokażę, mililitrów, około 100 mililitrów wrzątku. Teraz wrzątku i będziemy rozpuszczać naszą żelatynę. Mieszamy do rozpuszczenia żelatyny. Gdyby nie można, gdyby Wam się nie mogła rozpuścić żelatyna, na chwilę wstawcie do mikrofali, ale to naprawdę na chwilę, na 10 sekund. Ale moja widzę, że bardzo ładnie właśnie jak jest napęczniała, ona bardzo ładnie się rozpuści.
I teraz do naszej masy serowej dodaję serek mascarpone. O. Ja cukru więcej dodawać nie będę, ale mówię, po prostu masę można spróbować i ocenić, czy dodać tutaj łyżkę, dwie cukru pudru, czy nie dodawać. Każdy pod swój smak. O. Tak. I śmietankę około 130 ml. 30. Dobra. I będziemy teraz to łączyć, delikatnie, pomału miksować. Nasza masa już jest wymieszana. O. I teraz będzie właśnie fajnie, bo nie zrobią się takie kluby, bo to jest ciepłe. O. W ten sposób. O. Jakbyście właśnie mieli zimną masę, to by wam było dużo trudniej. Tak. I niewielkim strumieniem po prostu będziemy wlewać i miksować dokładnie do samego dna. Masę mamy porządnie wymieszaną. Ja próbowałam, ja więcej cukru nie dodam, mi tyle wystarczy. Jeżeli wam jest mało, po próbowaniu dodać po prostu 2-3 łyżki cukru pudru. Wyciągam nasz spód i masę przelewam. Oczywiście możecie użyć innej, możecie być kwadratowa, może być naprawdę, tutaj jest dowolność. Moja, tak jak mówiłam, ma 18 cm. Będzie to tak wyglądać jak taki mini, mini torcik. O. Pyszne, próbowałam naprawdę. Pyszniutkie. A pachnie? O. Tak. Delikatnie, żeby uwolnić bąbelki powietrza.
Nawet widzę, jak wychodzą. I to wkładam teraz do lodówki do stężenia. Wszystko zależy od tego, jak wasza lodówka mrozi. Może być to 2 godziny, może być i 3. Może też możecie zostawić na całą noc. I widzimy się po kilku godzinach. Już Wam pokazuję, jak wygląda. Bardzo fajnie zastygł. Jest. I delikatnie odkleić. I jest. Sernik jest stabilny, będzie łatwo go podzielić, nic się z nim nie dzieje. Tylko teraz zostaje nam przystroić. Ja będę przystrajać czekoladą i tak jak Wam mówiłam, krówkami wyciągniętymi z lodówki. Były w lodówce właśnie, żeby były takie twarde, fajne do krojenia. Nalewam czekoladę do takiego małego rękawa cukierniczego. Jak nie macie, możecie też użyć zwykłego woreczka, ale ten woreczek najlepszy będzie taki jak do mrożonek. On jest taki najlepszy, bo on jest grubszy. Tutaj mam rozpuszczoną czekoladę, możecie ją rozpuścić w mikrofali albo w kąpieli wodnej. Najlepiej jest pododawać po troszeczkę śmietanki 30 i mieszać, aż uzyskacie taką konsystencję, jaką chcecie. Także przekładam. I tutaj jak będziecie stroić, to wszystko zależy od Was. Przyszykowuję sobie delikatnie naciskając, gdzie będę lała czekoladę. Dobra. I lejemy. Mówię, każdy dekoruje tak, jak chce. Na sam koniec krówki, które były w lodówce, pokroję I poukładam tutaj na czekoladzie. I sernik na zimno jest gotowy. Bardzo ładnie wygląda, jest stabilny, będzie bardzo ładnie się kroił, a przede wszystkim jest bardzo pyszny. Pachnie w całym domu. Także jak Wam się przepis podobał na taki szybki sernik krówkowo-kajmakowy, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnym filmiku. Do zobaczenia, pa pa!